Witam w takim nowym zagrajmy. Jak widzicie, zagrajmy w Prince of Persia. Przyznam się, że nie wiem, czy ktoś to zaczął robić. Powiem, nie widziałem. A dziwne, bo jest to gra po prostu kultowa. A właśnie się złapałem. Pamiętam, kiedyś to było dla mnie niemożliwe do grania. Nie ogarniałem po prostu tych klawiszy w dzieciństwie. No, gra ma taką opinię trudnej raczej, chociaż już się trochę przyzwyczaiłem. No, jest to pierwsza część właśnie całej serii właśnie Prince of Persia. Nie wiem, ile jest już aktualnie części. Wiem, że teraz kilka osób robi Prince of Persia, różne części. Między innymi... Oj kurczę, zapomniałem. Dam w opisie właśnie, bo zacząłem oglądać niedawno. Zagrajmy, nie wiem, w Prince of Persia 4 czy coś takiego. Już nie pamiętam, kto to po prostu robił. Ale pierwszej części nikt nie zrobił chyba jeszcze. Przynajmniej nie znalazłem, żeby ktoś robił pierwszą część. Może człowiek z wyżyn teraz być niezadowolony, bo może sam chciał kiedyś to zrobić, nie wiem. Więc jeżeli tak, to nie wiem. <laughs> Się zaplątałem. <clears throat> W tej grze jest jedna ogromna upierdliwość. Mamy godzinę na przejście, a jest to naprawdę bardzo trudne. Trzeba po prostu na pamięć znać wszystko. O co tu chodzi? Chodzi o to, że porwali oczywiście jakąś pannę. O, właśnie tą. Która czeka właśnie na swojego rycerza, który przyjdzie ją uratować, bo jeżeli nie, to zły sułtan coś jej zrobi nieprzyjemnego. W każdym razie zniknie, jeżeli się nie pospieszymy.
A masz! Chodź. Walcz jak mężczyzna. No, zdechłeś. Walka tutaj, pamiętam, też była dla mnie wielką zagadką. Miecz nasz książę wyciąga automatycznie. Natomiast jak walczyć? Strzałkę w górę wciskając robimy blok, a shiftem atakujemy. A najlepiej jest poczekać, a właśnie, żeby się nie spieszyć za bardzo, bo można zebrać. Ci na początku są prości. Zjemy sobie soczek. Ci na początku są w miarę prości, później są, kurczę, gościowie tacy. No, wyciągaj szpadę. No, ten już trochę się broni. Niektórzy są gościowie tacy, że po prostu normalnie wymiana blok za blokiem przez 10 sekund. Można sprawdzić, czy nie ma jakichś właśnie obluzowanych płyt, podskakując. O, właśnie, jest nade mną, tylko trzeba uważać, żeby nam na głowę nie spadła. Przytrzymując shift robimy taki właśnie kroczek. No i być może na górze będzie jakiś przyjemny sok. No jest sok, nawet dwa, ale w tej chwili nam się nie przydadzą, bo mamy pełną energię. Są czasami takie soki, powiedzmy to w większych dzbaneczkach. No i przycinać się zaczęło. 5 minut, pewnie poszło z dymem. No. Trzeba będzie... Chyba tutaj będzie taki większy sok właśnie. Na te kolce trzeba bardzo powolutku wchodzić, bo jeżeli na nie wbiegniemy, to po prostu się nadziejemy. Pij wazon. I zobaczcie, mamy teraz więcej o jedną kropkę. To jest, powiem, gra po prostu mojego dzieciństwa. Było ich no niewiele. Te kolce można też przeskoczyć, ale jest to też niebezpieczne, więc ja wolę tak. Kolejną upierdliwością tej gry jest to, że nie można zapisać. A zobaczę jeszcze, co tam na dole jest.
No właśnie. Nie można zapisywać po prostu. No księciu, nie właź. A, bez sensu. Trzeba wziąć rozpęd. Taki z dziepką. Zawsze podziwiałem tego gościa za po prostu siłę palców i nadgarstków. Że się potrafi tak wciągać. Po prostu niesłychane rzeczy. Oczywiście sprawność fizyczna księcia w następnych częściach znacząco wzrasta. Po pierwsze zdobywa umiejętność poruszania. Widzicie, 52 minuty jeszcze zostały. Zdobywa umiejętność poruszania się w 3D, co jest dużym postępem dla księcia. No, gra nie ma muzyki żadnej w trakcie, tylko takie przerywniki, co też nadaje jej takiego ciekawego klimatu. Był skok w ciemność. Tutaj też trzeba się spieszyć, bo nam bramka się zamknie. No już słychać, jak się zamyka. Przytrzymując shift łapiemy się właśnie takich krawędzi. No. To będzie niespodzianka niedługo. Powiem szczerze, nie wiem, jak długo nagrywam. Nie interesuje mnie to. Taka szczęka, która potrafi nas nieprzyjemnie skosić. No, 10 minut, jak już widzę po moim zegarku princowym, minęło. Ale jeszcze poradzimy sobie. Oczywiście to jest szkielet, jak widzicie. Ze szkieletem się nie wygra, bo on i tak już nie żyje. Można go najwyżej zepchnąć. Właśnie sobie pomyślałem o jednym problematycznym... Ała! Jednym problematycznym czymś.
Spychamy szkielecika. Przechodzimy do następnej planszy. Chyba to już będzie pałac, wnętrze pałacu. Na razie przeszliśmy lochy. Muszę znaleźć kody do tej gry, powiem wam, żeby robić tą grę, bo skoro nie można zapisywać. Tak, księżniczka czeka, coraz bardziej znudzona. Piasek w klepsydrze przesypuje się. No i jesteśmy w pałacu. No już się zaczęło przycinać. Dobra. Będę musiał, zdaje się, że zainwestować w jakieś kody, które przenoszą mnie do następnych poziomów. No skoro nie mogę tu zapisywać, co jest niesamowitą wrednością. Dobra, to już jest, że tak powiem, moje zmartwienie, jak ja to będę robił. Breakdance szybki, no. No to w takim razie następny odcinek będzie, jak mi się zachce, albo jak skończę Dark Seed, bo ten odcinek traktuję po prostu jako pilotażowy, powiedzmy to. Dobra, to na razie, cześć.